Czyli również mogą wziąć udział panie, to była nowość w zeszłym roku, podtrzymujemy to. Tradycyjnie na Ciemnym Kącie we współpracy z Nadleśnictwem Rozwadów Puchar Prezydenta Miasta. No i jeśli chodzi o Dni Miasta i o tradycję, to chyba najstarsza impreza, bo ją po raz dziewiąty. To tytułem crossu.
Jeżeli chodzi o kosmiczny start w Parku 24, to jak sama nazwa wskazuje, będzie kosmicznie, astronomicznie. Jeżeli chodzi o takie główne atrakcje tego dnia, to przyjedzie do nas mobilne planetarium. Będą tam pokazy dostosowane do grup wiekowych, także animatorzy na bieżąco będą też zadawać pytania, różne ciekawostki z zakresu astronomii przedstawiać. Będzie można wybrać się w taką podróż kosmiczną właśnie dzięki temu planetarium. Poza tym żyroskop, czyli taki symulator lotu. Każdy, kto przyjdzie do parku, będzie mógł sobie spróbować właśnie poczuć te przeciążenia, które jakby są niestandardowe. W codzienności takich przeciążeń nie odczuwamy. Na takich żyroskopach trenują astronauci. Także będzie można się w taką rolę wczuć. Ponadto w wyposażeniu Parku 24 jest 6 teleskopów i tego dnia również będzie można wykorzystać te teleskopy, będzie można przez nie obserwować po raz pierwszy, no może nie do końca, już były wyciągane na światło dzienne raz, ale tym razem mieszkańcy będą mogli sobie właśnie poobserwować przez te teleskopy Słońce. Ponadto jakieś elementy oddalone znacznie. <clears throat> Pracownicy z Młodzieżowego Obserwatorium Astronomicznego właśnie będą takie warsztaty przy teleskopach prowadzić. Ponadto będzie można sobie wykonać filtry słoneczne. Każdy, kto przyjdzie, będzie mógł taki filtr zrobić i zabrać sobie do domu. Będą też propozycje dla najmłodszych, ponieważ mamy duet animatorów z Szuflandii. Oni tym razem w rolach przybyszów z obcej planety zabiorą najmłodszych, ale też będą konkursy czy zagadki dla starszych. Także zapraszamy do Parku 24 wszystkich mieszkańców Stalowej Woli 1 maja od 11 do 18. Zapraszam.
Historiada zgodnie z życzeniem organizatorów w tym roku koncentruje się wokół daty 4 czerwca, 25-lecie pierwszych wolnych wyborów. I mówiąc nieco patetycznie, to tematem będą takie stalowowolskie drogi ku wolności. Pytania będą dotyczyć ludzi, wydarzeń, sytuacji. Poza jakąś wiedzą ogólną, głównie będzie się to koncentrować mniej więcej na dwudziestoleciu 1970-90.
Proszę Państwa, koncert Ave Regina Caelorum, Witaj Niebios Królowo, to propozycja dla tych melomanów, którzy chcą odnaleźć w muzyce trochę duchowej refleksji. Koncert wypełni w całości muzyka religijna, począwszy od motywów gregoriańskich, średniowiecznych, opracowanych przez kompozytorów współczesnych, przez muzykę religijną okresu renesansu, no i barok, w tym bardzo piękny polski barok, zupełnie nieodkrytego jeszcze w pełni kompozytora Grzegorza Gerwazego Gorczyckiego, Motet in Virtute Tua w finale koncertu. Zaprosiłem do udziału w tym koncercie przyjaciół, znakomity chór Vox Caelestis z Rzeszowa, Orkiestrę Kameralną Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Mieczysława Karłowicza z Mielca, no i oczywiście chór kameralny, więc melomani będą mogli usłyszeć piękne antyfony maryjne, motety, psalmy. O godzinie 19 zaczynamy. Wstęp na koncert jest wolny.
No, zapraszam.
Dziękuję.
To już szósta edycja w tym roku. Może bym dopowiedziała co nieco jeszcze o historiadzie, którą też się zajmuję, ponieważ mamy nowe nagrody, które mam nadzieję, że będą bardzo zachęcające dla przyszłych uczestników i myślę, że warto zarówno sięgnąć po słowniki, jak i po literaturę, która tutaj będzie dołączona do informacji o historiadzie, dlatego że w tym roku mamy nagrody finansowe dla uczestników. W historiadzie będzie to pierwsza nagroda, to będzie 1000 zł, a druga nagroda 500 zł, trzecia nagroda 300 zł. Natomiast w dyktandzie będą to troszeczkę wyższe nagrody. Pierwsza nagroda to będzie 1500 zł, druga 1000, trzecia 500 zł. No i co mogę powiedzieć? Rokrocznie tekst dyktanda pokazuje nam, że język polski wraz z zapożyczeniami z języka, z różnych innych języków, Wcale nie jest prosty. Do tej pory, pomimo 5 edycji, nikomu nie udało się napisać jeszcze dyktanda bezbłędnie, co świadczy niewątpliwie o rokrocznie bardzo wysokim poziomie dyktanda. No ale myślę, że mamy stałe grono już wielbicieli i uczestników. Proszę nie zrażać się tym, że kilkukrotnie ktoś tam wygrał, bo trzykrotnie. Bo mówię, edycji było 5, więc 2 razy wygrał kto inny. A zawsze <laughs> można teraz zremisować i tym razem pokonać mistrza po prostu. Także zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj, podobnie jak w roku ubiegłym, Grzegżółki odbędą się <clears throat> w nowym gmachu Politechniki Rzeszowskiej, w zasadzie już w tym roku nie tak nowym, na ulicy Kwiatkowskiego 4. Natomiast no też chciałabym, żeby Państwo może podkreślili to, że Historiada odbędzie się gdzie indziej. Historiada odbędzie się w budynku Biblioteki Międzyuczelnianej na ulicy Księdza Jerzego Popiełuszki 10. I to chyba w zasadzie tyle. Mówię, tutaj do Historiady dołączona będzie taka przykładowa literatura, z której można czerpać wiedzę z tego okresu, który tegoroczna Historiada będzie obejmowała. Natomiast cóż, Grzegżółki, słownik języka polskiego jest gruby, więc warto zacząć już dzisiaj. Zapraszam.
Drodzy Państwo, ja jakby pierwszy raz będę tutaj tą imprezę promowała, ponieważ pierwsza edycja w tym roku rusza. Cel szczytny, promowanie literatury, czytelnictwa, pięknego czytania. Zapraszamy wszystkich w charakterze widzów w tym momencie, ponieważ na castingu wstępnym została wyodrębniona grupa osób, które wystąpią w tym przedsięwzięciu. Jest to dziewięciu odważnych ze Stalowej Woli. Chcemy to zorganizować w ten sposób, że całość projektu będzie prezentowana w atrium Biblioteki Głównej w Stalowej Woli w przypadku dobrej pogody. W przypadku kiepskiej pogody tutaj są ustalenia, że będziemy szukać jakiegoś miejsca na terenie właśnie Biblioteki Miejskiej.
Będziemy też
Chcemy to o tyle uatrakcyjnić dla odbiorców, że będzie miało to charakter takiego czytania performatywnego, czyli w jakimś tam minimalnym zakresie z gestem, mimiką. Aktorzy poza tym, że będą mieli tekst przed oczami, na tym się głównie skupią, będą w jakiś sposób wygrywali te sytuacje, które będzie im dane wygrywać. Ubierzemy to wszystko w kostium i oczywiście w jakąś muzykę, muzykę żywą z epoki, także myślę, że zapowiada się dosyć ciekawie, naprawdę zachęcam i mam nadzieję, że dzisiejsza tegoroczna edycja nie będzie ostatnią, tylko dyrektor obiecał, że będzie coś może ze współczesnej literatury. Trzymam dyrektora za słowo i że to jakoś wejdzie w historię naszych spotkań majowych.
nagrody.
Tak, nagrody, bardzo istotna kwestia. Pierwsze miejsce, może o komisji słowo. Komisja będzie bardzo profesjonalna, spoza miasta, komisja, która oceni mistrza, wyodrębni mistrza. 1000 zł dla mistrza polskiego, dla mistrza poprawnego czytania.
Pozostała pula nagród do swobodnego podziału między pozostałych wyróżnionych, plus widownia będzie, publiczność miała okazję wybrać swojego mistrza dodatkowo. W jury zasiądą profesjonaliści: Paweł Gładyś, aktor Teatru Siemaszkowej, Paweł Sroka, aktor Teatru Przedmieścia, reżyser teatralny oraz Waldemar Łysiak. Dobrze mówię nazwisko, przepraszam bardzo. Nie chciałabym... Sylwester Łysiak, Jezu, przepraszam, panie Sylwestrze, tak, to mi się skojarzyło, z WTK z Tarnobrzega.
To pisarz.
Także serdecznie Państwa zapraszam do licznego udziału, bo myślę, że będzie duża frajda dla aktorów i dla publiczności.
1 maja zapraszamy mieszkańców Stalowej Woli do Alejki Inicjatyw Pozytywnie Zakręconych. Alejka to przedsięwzięcie skupiające organizacje pozarządowe, szkoły, osoby prywatne. Na stoiskach w interaktywny sposób będzie można zgłębić wiedzę na temat działalności stowarzyszeń, które są w Stalowej Woli i w okolicach, jak działają, co robią, jaką mamy bazę tych stowarzyszeń. Wiadomo, że to część reprezentacji tych organizacji się zaprezentuje, ale myślę, że jest to doskonała okazja, żeby zobaczyć, jak wszystkie te organizacje funkcjonują, jaką mają ofertę. Na stoiskach będzie można wziąć udział w konkursach, grach i zabawach rodzinnych, warsztatach różnego rodzaju. Także mamy nadzieję, że po prostu ta alejka pokaże to, jak wielu mamy pasjonatów, aktywnych ludzi działających, którzy również świadczą różnego rodzaju porady, mają różnego rodzaju oferty skierowane dla mieszkańców. Także chcemy w ten sposób pokazać te organizacje, te osoby, które są aktywne, które fajnie działają, które się same zgłosiły do tej alejki i które chcą po prostu coś mieszkańcom dać, pokazać, zaoferować.